<laughs>
Co?
Poczekaj, Wiesiu, poczekaj. Ja wyląduję.
Zrobiłem podwójne.
Patrz teraz, Wiesiu, lecę na tą ślizgawkę. O!
Kind of interesting.
No nie chcę wsiąść do końca ten ty. Jeszcze raz. O, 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 o! O kurwa! Na pewno na filmikach też tego spota widziałeś.
Daj invite. Na friends, na mnie i invite. Bo nie mogę dołączyć. Nie było gdzie wylądować, kurwa. Siema.
O!
Nice. Big airs only count if you land them. Yikes. You gotta post that one.